Myśli, którymi chcę się dzisiaj z Tobą podzielić, chyba jeszcze mocniej niż zazwyczaj, chcę skierować przede wszystkim sam do siebie, bo czuję, że sam ich potrzebuję. Potrzebuję też mm, podzielenia się z Tobą pewnymi moimi przeżyciami, doświadczeniami, które są mi bliskie, a których to jakoś szczególnie mocno dotyka dzisiejsza Ewangelia, choć w sposób taki nieoczywisty, bo zasadniczo ten dzisiejszy piękny fragment Ewangelii, w który, jak wierzę, za chwilę razem się zasłuchamy, przypowieść o miłosiernym Ojcu. Wiadomo, zasadniczo jest to Ewangelia o Bożym miłosierdziu, o grzechu i wybaczeniu, o odejściach i powrotach do Pana Boga. A ja dzisiaj chcę Ci powiedzieć o Kościele. Chcę, byśmy sobie stanęli wobec pytania, czy jest mi w Kościele dobrze. Kościół jako dom Ojca. Dom Ojca z dzisiejszej Ewangelii jako Kościół. Tak dzisiaj chcę w takim kluczu odczytać mm, dzisiejszą niedzielną Ewangelię. Długa. Za chwilę razem się w nią zasłuchamy. Spróbuj spojrzeć na ten dom Ojca jako na przestrzeń nieidealną. Choć był tam kochający ojciec, to jednak relacje w tym domu były, delikatnie rzecz ujmując, nieco pokręcone. Te relacje między tymi synami, które sprawiły, że ten starszy w żaden sposób ucieszyć się nie był w stanie, gdy ten młodszy wracał. Ten młodszy, który całkowicie wbrew ówczesnym zasadom, kulturze, zwyczajom mówi ojcu za jego życia: ojcze, daj mi pół majątku, tak jakby powiedzieć miał ojcu: ojcze, dla mnie to lepiej, żeby ciebie już nie było, bo chcę twoje pieniądze. Spójrzmy na ten nieidealny dom ojca, dom, w którym jest kochający ojciec, dom, do którego ostatecznie wraca ten młodszy syn. I może już teraz troszeczkę spójrzmy na ten dom ojca jako na przestrzeń Kościoła, wspólnotę, która, jak wierzę, jest ci bliska, jest dla ciebie ważna, a w której, do czego zaraz dojdziemy, momentami, przynajmniej mi, bywa ciężko. Zasłuchajmy się więc w dzisiejszą Ewangelię, to piętnasty rozdział Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie.
A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Dom ojca, w którym pomimo obecności kochającego ojca nie jest idealnie, w którym relacje bywają trudne, człowiek człowieka momentami irytuje i dogadać się jest trudno. Dom ojca, który najczęściej jest naszym domem, do którego, choć może czasami oddalamy się nieco, ostatecznie wracamy. Kościół, nasz dom i dom Ojca. I postawmy sobie to pytanie, czy jest mi dobrze w Kościele? Moi drodzy, żeby od razu było jasność, choć myślę, skoro trochę mnie znasz i nieco słuchasz, to nie będziesz miał co do tego wątpliwości. To, o czym dzisiaj chcę powiedzieć, to nie jest w żaden sposób narzekanie, biadolenie, krytykowanie, to jest stanięcie w prawdzie. Tak pewne rzeczy przeżywam. Wiem, że duża część z was ma podobnie.
Okej. Jest mi ciężko. Momentami tak. Momentami troszkę ciasno. Bywa, że jakoś trochę w tej wspólnocie duszno. Jakoś momentami, nie wiem, tak chyba było od zawsze. Troszkę trudno mi się jest wpasować. A też nie wiem, czy wpasowywać bynajmniej się chce. Jakoś nie wszystko, a ostatnio może jakby wiele mi nie pasuje. Tak wiele spraw w tym domu Ojca, oczywiście rozumianym jako przestrzeń Kościoła, wspólnota ludzi, wiary wierzących, mi doskwiera. I owszem, sam siebie ciągle o to pytam i próbuję to rozeznawać, łapiąc się niejednokrotnie na własnej pysze, mając świadomość, że to ja czasami mam na coś swój własny pomysł, to ja czasami może chciałbym za bardzo, może chciałbym inaczej realizować jakieś swoje wizje, koncepcje, a jednocześnie nie ukrywajmy i nie oszukujmy się. Doświadczamy też wiele błędów, wiele rzeczywistości, które nie wiem, czy mogłyby wyglądać inaczej. Chcielibyśmy, żeby wyglądały inaczej i mamy poczucie, że, że mamy w tym rację. A jednocześnie wszystkie te rzeczy, gdzie nie dotykamy kwestii jakichś moralnych, tylko kwestii różnic po prostu, różnic w jakiejś wrażliwości, w podejściu. Ostatecznie jednak, choć rzecz jest złożona, bywa mi w Kościele ciężko. Bywa, że moja w nim obecność jest dla mnie mm, pewnego rodzaju trudem. I, i tutaj to chciałbym mocno uchwycić. To może rodzić pokusę ucieczki. Pokusę zostawienia tego domu Ojca. Pokusę będę sobie przeżywał wiarę poza wspólnotą. I tu nie mam najmniejszych wątpliwości. To jest pokusa. To nie jest z Bożego Ducha. Po raz kolejny Bożym pomysłem na zbawienie człowieka, skądinąd do tego przejdziemy na koniec, nie mam wątpliwości z żadnych najmniejszych, genialnym pomysłem jest wspólnota Kościoła. To właśnie w niej mogę mm, faktycznie, realnie, prawdziwie wzrastać w wierze, bo wiarę praktykować można tylko we wspólnocie, tylko w relacji. Inaczej, poza domem Ojca, wiara rozumiana też jako miłość przede wszystkim do Boga będzie tylko jakąś ideą miłości do Boga. Ja mogę sam sobie wmawiać, Panie Boże, jak ja Cię pięknie kocham i będę sobie tak, nie wiem, przeżywał w jakiejś na własny sposób rozumianej relacji do Pana Boga tą miłość, ona musi się wydarzać w kontakcie z drugim człowiekiem. Nie we wspólnocie idealnej, jaką czasami chcielibyśmy mieć, ale we wspólnocie, w której czasami brat duchowo fałszuje nieco, albo przynajmniej nam się wydaje, albo też śpiewa na zupełnie innej częstotliwości niż my śpiewamy. Czy w domu Ojca jest łatwo? Momentami bardzo pięknie, ale czasami też ciężko, bo Kościół to kochający Ojciec, ale to też bracia i siostry, tak różni, tak nieidealni. Tak jak jeszcze raz, nieidealnie, a nawet momentami na pewno całkiem ciężko było w tym dzisiejszym ewangelicznym domu Ojca. Były te pokręcone relacje, gdzie brat myślał inaczej od drugiego brata, gdzie nie potrafili się zrozumieć, gdzie jeden realizował jakieś swoje własne ambicje, wydawało mu się, że coś mu się należy, inny chciał zupełnie po swojemu. Kościół, wspólnota braci i sióstr, nieidealnych. I tutaj, kiedy sam rozważałem ten temat, dzisiejszą Ewangelię, jakoś mocno przychodziła mi na myśl znowu piosenka. Piosenka, którą pierwszy raz było mi dane usłyszeć na koncercie, śpiewana przez pana Mirka Bregułę. Potem okazało się, że na nie wiem, kilka dni przed swoją śmiercią i ostatnia piosenka, którą publicznie ze sceny wykonał, piosenka nosi tytuł Niby bracia. I w swoim zamyśle bynajmniej nie dotyka wspólnoty Kościoła, bardziej rodziny, czyli ostatecznie domu, ojca. Niby bracia, a tacy różni, tacy inni. Niby bracia, tak mówią o nich, jeden ponoć dobry, drugi zły. Choć robią to, co my, błądzą tu i tam. Skąd ja to znam? Szukają swojej drogi, swoich prawd. Mówimy o sobie w Kościele, że braćmi, siostrami jesteśmy, a tacy różni, tacy czasami inni. Szukamy swoich dróg, swoich prawd, niejednokrotnie błądzimy. I taką wspólnotą jest Kościół. Jedni zarzucają, że zbyt postępowy, drudzy wyrzucają, że tak konserwatywny. Jedni na stojąco, drudzy na klęcząco. Jedni pobożność tradycyjna, inni Charyzmaty, uwielbienie. Oczywiście z jednej strony to wszystko da się połączyć, ale mówię tu o tej rzeczywistości różnic, czasami tak bardzo mocnych, też różnic w spojrzeniu na pewne rzeczy. Wiemy dobrze, jejku, doświadczamy tego, jak mocno to wszystko wyostrzył też ostatni czas, jak bardzo w tą przestrzeń Kościoła weszły też tematy, które nie są stricte tematami kościelnymi. Nie wiem, wszystko to, co związane z tematem pandemii, jak to też mocno podzieliło dla jednych ten papież lepszy, dla drugich taki. I tak można by mnożyć te, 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 te różnice. Dlatego tu nie ma sielanki. Tu nie ma, że jest cudownie, wygodnie, pięknie. Nie, nie ma się co oszukiwać. Nie wiem, jak ty to widzisz. Ja zdaję sobie sprawę, że zawsze w kościele będzie mi momentami ciężko. Że będą te momenty, kiedy będzie się czuł, że to troszeczkę dla mnie zbyt ciasno. I na to się będą nakładały obiektywne prawdy, ale też moja własna pycha niewątpliwie. Ale dzisiaj po raz kolejny chcę uchwycać tą pokusę ucieczki, jeżeli ona tylko w jakikolwiek sposób powstaje, i mówić mocno po raz kolejny sobie: Boże, jak bardzo ja chcę być w Twoim Kościele, jak bardzo chcę być w domu Ojca, jak bardzo chcę pozostać w domu Ojca, jak bardzo chcę, kiedy może moje serce nieco się oddali, chcę powracać do domu Ojca, do Kościoła, mojego Kościoła. Bo moi drodzy, On jest domem, domem naszego Ojca i naszym domem. Domem, pomimo tego, że obecny jest w nim Bóg i święty jest Kościół Jego świętością, to jednocześnie jest tym domem, w którym to chociażby, jak w prostych słowach śpiewał pan Mirek Breguła, mama chciała dobrą mamą być, a sama nie wiedziała, jak ma żyć. Ojciec pragnął synom dać swój dom, a za bardzo wierzył w siłę rąk. To jest ta wspólnota, Kościół, dom Boga i mój dom, w którym Pan karmi mnie w, w Komunii Świętej, w których Bóg wybacza mi grzechy w sakramencie pokuty i pojednania. Kościół, dom Ojca, który trzeba pokochać, w którym trzeba pozostać sobą, a jednocześnie mieć świadomość, że z braćmi i siostrami tak różni jesteśmy. Tak jak te nasze domy, też nieidealne. Ileż razy się w nich kłócimy, oddalamy się od nich naszym sercem, by potem, jak wierzę, znowu wracać. Ale te domy mają sens tylko wtedy, kiedy jest miłość. Na jakiś czas w tym ewangelicznym dzisiejszej przypowieści domu Ojca jakby tej miłości zabrakło. Nie ze strony Ojca, a gdzieś ze strony tych braci.
Dlatego chciejmy, zachęcam Cię tak dzisiaj spojrzeć na Kościół, dom Ojca, Boga i nasz dom, który tworzymy też z braćmi, siostrami, takimi czasami różnymi, takimi od siebie innymi. W tym domu chcę być, w tym domu chcę wierzyć, w tym domu chcę wzrastać w miłości, chcę uczyć się miłości, chcę walczyć z własną pychą. I ten dom chcę budować, wnosząc w niego swoją wyjątkowość, swoje talenty, swoje zdolności i nie zrażając się tym, że jeszcze tyle razy się pewno poirytuję, jeszcze tyle razy będę sfrustrowany, jeszcze tyle razy doświadczę tego, że trochę ciasno i nieco duszno. Jak bardzo chcę być w domu mojego Ojca, jak bardzo chcę być w Kościele, może trochę jak mantrę powtarzam to zdanie, a to nie jest wmawianie sobie, to nie jest zaklinanie rzeczywistości. To jest coś, co jest we mnie głęboko, bardzo mocno, też z ogromną wdzięcznością za to wszystko, bo powtórzę zdanie, które może już ode mnie słyszałeś. Najpiękniejszą rzeczą, jaką mogła mi się w życiu przydarzyć, to bycie w Kościele i doświadczenie obecności Boga w Kościele. Tak, w tym Kościele, w którym jest mi momentami ciężko. W tym Kościele chcę być. Od tego Kościoła chcę, do tego Kościoła chcę powracać, kiedy może do niego, niego trochę ucieknę. Dobrej Bożej niedzieli Ci życzę, dobrego Bożego, błogosławionego tygodnia.